Zadanie trzynaste. Przerysujmy sobie siatkę naszej bryły do zeszytu i następnie jest, mamy stwierdzić, które zdanie byłoby fałszywe. No to mamy zdanie pierwsze, że na siatce kolorem zielonym zaznaczono dwie ściany, które po sklejeniu modelu będą równoległe. No, czy aby na pewno byłyby równoległe? Tak, byłyby równoległe, ponieważ tutaj moglibyśmy na przykład sobie przyjąć, że te największe boki mogłyby być podstawami. To wtedy, jeżeli one byłyby podstawami, to te zielone byłyby do siebie równoległe, vice versa byłyby do siebie, tak możemy powiedzieć. Dlaczego? Bo on jest przy tym ramieniu, a on jest przy tym ramieniu. Czyli przy jednej ścianie bocznej, tak? Ten ma z tą białą ścianą środkową, o, tą co pokazuję, tu ma tą krawędź wspólną i z tą samą figurą ten drugi zielony też ma tę krawędź boczną wspólną. Dlatego byłyby równoległe. No to A napiszmy sobie prawda. Teraz B. Strzałeczka. Na rysunku przedstawiono siatkę prostopadłościanu. No zdecydowanie tak. Mamy przecież wszędzie prostokąty, więc będzie to prostopadłościan. Więc też napiszemy sobie, że w podpunkcie B mamy zdanie prawdziwe. I następnie jest zdanie C. Na czerwono zaznaczono na siatce dwie krawędzie, które po sklejeniu modelu będą prostopadłe. No, są te czerwone krawędzie i czy byłyby prostopadłe? No to wyobraźmy sobie, zaznaczmy sobie jakimś kolorkiem, co chcielibyśmy jako podstawy, to niech będą, że o, to byłyby nasze podstawy, tak? Jak już tak sobie wspomnieliśmy. Czyli to ta byłaby górna, ta byłaby dolna. I czy faktycznie byłyby prostopadłe? Tak, bo ta górna, ona by szła tutaj i byłaby prostopadła do tej. Czyli musimy sobie to jakoś wyobrazić. Albo jeszcze sobie możemy narysować tę, yy, tę siatkę, tak jak robiliśmy to w zadaniu dwunastym i wtedy to byśmy zobaczyli. No i zdanie czwarte, D, no tutaj chyba musi być już fałsz, bo nie ma innej możliwości. Na rysunku przedstawiono siatkę prostopadłościanu, którego podstawą jest kwadrat. Ewidentnie nie. Nie ma tutaj kwadratu. Wszystkie te ściany to są prostokąty, więc jest to prostopadłościan. Już ustaliliśmy sobie, żadna ze ścian nie jest kwadratem, więc podstawą prostopadłościanu na pewno nie będzie kwadrat. Zielone są kwadratami, ta dolna i górna podstawa, co sobie przyjęliśmy, też są yy, prostokątami, zielone są prostokątami, więc no wszędzie mamy prostokąty, nie ma nigdzie boku równego, czyli tu jest zdecydowany fałsz i mamy odpowiedź F w zadanku trzynastym.